Hej ludzie, tutaj Bady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Saints Row The Third. No i kontynuuję tą misję w poprzednim odcinku, zaczętą jakby automatycznie po poprzedniej. Nie wiem, o co chodziło, ale na pewno będzie się dziać. Mamy dostać się na barkę. Barka jest dziewięćset metrów stąd. Duży ten budynek. I właściwie to teraz już, już jest nasz. I świeci się na fioletowo. Choć nie wiem, czy on się poprzednio świecił na czerwono, czy na inny kolor. Ale nieważne. Jest to nasza chałupa, czy po prostu taka... A nie wiem. Muszę sobie zwiększyć kontrolę nad miastem, ale do później. Mam już kosę jutrzenki. Gdzie są? No tu są. Ups. Przepraszam.
Okay, that was impressive.
Dobra, z barki strzelają jak popierdzieleni. Może wysiądę i... O, od razu wysiadł tutaj, to dobrze. Co to za stroje?
That wasn't much of a challenge.
Co to jest? To jakiś inny gang znowu? Co to ma być?
Neo
Ten Oleg mówił, że zabierze nas do jakiegoś gangu, który nienawidzi syndykatu. Ale to nie wiem, o co chodzi. Czy to ten gang i się z nim bijemy teraz? Co mnie mieczem? Mieczem jakieś samuraje. To Roninowie byli samurajami. Czy kiwie czym? Dobra, to się skończyło. Shotgun jest słaby, jak już mówiłem. No, nowy poziom szacunu.
Kinzie Kensington?
Yep.
You don't seem that excited about being rescued.
Co jest?
I'm waiting to see if you were sent to kill me.
Girl's pragmatic. I like her.
Jak ja mam? A, okej.
So what do you want with me? You don't look like the feds.
We heard that you know some people who hate the syndicate as much as we do.
Okay. A, myślałem, że to cały gang, a to po prostu tylko ona.
Well, the DeWynters are keeping Zimos at Safe Word.
What?
The DeWynters are the twin sisters that run prostitution in Steelport. Zimos was their competition, so the sisters locked him up. And Safe Word is just a B D S M club that caters to various acts of perversion. The name comes from... Ho-
Ah, we got it.
Mine's Teacup.
I'll get her out of here. Have fun at the Gimp show.
O, jak się bujałem. No dobra, Pierce ze mną. Mam iść do klubu Sadomaso. No, nazwa dosyć e, ostra.
Forgot to say thanks for freeing me.
You and this Zemo guy makes two. Usually I get three people to help me.
I think I know someone who'd help, but I gotta find him first. I'll call you when I have a location.
Dobra, więc mamy jakby nowego sprzymierzeńca. Rudą z F B I, miała chyba kurtkę.
You ever been to one of these clubs?
I look like I go to one of those clubs?
I just say, you know, powerful guy, stressful job.
Stop talking.
That's what I thought.
Shut up.
Dobra. Zimos. Tak się chyba nazywał. Zimos. Nie wiem, jak to czytać. Ale wnioskując z różnych tu gameplayów, scen, to wiem, jaki ma głos. Dosyć dziwny. <laughs> A jaką willę ma?
How the hell are we supposed to find this guy?
Shake people down? Someone's gotta know where they're keeping our
Chyba że to nie jego. Mam pistolety? Coś tam jest. No, otwieraj. Cześć. Au. Dobra, udajmy, że nie widzę. Gdzie? Na prawo. Tu zamknięte, tu... Aha, tu jest jakiś... W ogóle hall, wszędzie tańczą. Niech będzie. Gdzie? Klatka. O, fuck. Dobra, sadomaso. Się nie dziwić. To ty?
Tell me where Zimos is or I'm gonna beat you stupid.
<sighs> Oh, yes!
Oh, you gotta be kidding me.
The manager's upstairs. He'd know. Just take me. <sighs> I've been bad.
O, fuck. Get the fuck. Albo wiem, co lepiej zrobić. Okej. Gościu jakiś świr.
You will beg me to
Ale mamy wskazówkę co do położenia Zimosa.
No slave dares wear clothes.
Albo tutaj, albo tam, albo tam. Ha!
You the manager?
I don't know anything. I'm just here for a bachelor party.
Ugh.
Dobra, tu wszędzie jakieś dildosy wielkie leżą. Jeszcze mnie posądzą o... O, wiadomo co, no, na YouTubie. Ale mam właściciela tutaj już chyba znalezionego. Gdzie no? O! Supres, ty?
Where's Zimos?
What, if I say anything, the DeWinter sisters will cut me off.
If you don't say anything, something else is getting cut off.
He's in the pony barn. All right.
Stajnia dla kucyków, to...
You can handle anyone.
Jeszcze lepiej, może kucyki tam jeszcze sadomaso. Dobra, zawalony jesteś.
Pyk, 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 pyk. A co tu właśnie ta Jutrzenka robi?
I never see this place again. It'll be too soon.
Ugh, remind me.
No, dialog się urwał.
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
Fuck out of here, man. Oh, well, shit, that's convenient.
They went this way.
Oh, shit. We don't got time, Zimos. Mush!
Ha! <laughs> Okej. <laughs> Pony kart. No spoko. Co oni też? O ja pierdzielę. No się nie dziwić. To w sumie ta gra. Nie mogę go zabić, tak? Nieskończona ilość amunicji. Spoko.
I don't think it works that way.
Dobra, wszyscy poszli.
Sorry about making you, you know, pull us around.
This is a rescue, right? <laughs> This ain't some elaborate setup for a gang bang.
Why you gotta put that image in my head, bro?
Oh, I'll go with rescue then. <laughs> I would shake your hands, but them floors were a little sticky, if you know what I'm saying.
I'm good. Find a moist towelette or something. What's up?
I found the guy I was talking about.
No, dzwonek na telefon, fajny.
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
Well, until Angel went crazy or Killbane went crazy?
I should probably look into that. The point is, Angel hates Killbane more than you do. He should be willing to help.
<sighs> Where do I find him?
That's the tricky part. The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably hurry before he gets killed.
Why didn't you start with that?
You ask too many questions. Hurry up, you're on the clock.
Czas leci, a ja mam tutaj
I appreciate you busting me out.
gościa do zdjęcia.
Don't mention it. Like, ever. Come on, Z.
No to jest forma takich znajdziek.
We got a rescue to mount.
No nie znajdziek, ale coś takiego właśnie w tym stylu.
I, I take it Saddle Up is out too?
If you didn't just bust me out, I'd be walking the other way.
Ups, latarnia. Zawsze się kosi. Ehm, znajdź Angela. Okej. No i o czym mam gadać? O, sklep z bronią. Może wpadnę. A byłoby fajnie. Nowa broń jakaś. No, gro, gro, uspokój się.
Dobra, co tu jest fajnego? Amunicja. Może najpierw amunicja do pistoletów. Do tego też. Do shotguna nie, ale do tego na pewno. Granaty. Okej, to może też jakoś się przyda kiedyś. Ulepszenie broni. Co by tu ulepszyć? Pistolety. A co to za pistolety? czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Nie mam kasy, dziesięć tysięcy to kosztuje. Może to. pięć tysięcy. Lepsza wersja mi się wydaje tego. A strzelba. Mogę mieć tą? Dobra. No, wstecz. I tu jeszcze. Nie mam kasy na więcej, więc tyle wystarczy. Więc okej. Mam coś nowego na składzie. W ogóle te sklepy ładnie tutaj zrobione. Szczegółowo. No, nie szczegółowo może. A może i szczegółowo. Naćkane dużo jest i to lubię, jak jest dużo naćkane i jest dobrze zrobione. Mam nową broń. tysiąc dwieście dziesięć amunicji. Drzwi! Zdążył. Dobra. Kontynuując, jest dwa kilometry. Są dwa kilometry do przejechania. Szkoda, że nie ma taksówek. Ale nieważne. Jakoś się to przejedzie. Dobra, jestem już w pobliżu i zaczęli do mnie strzelać i... Au, to ci. Zieleni. Kto taką ma broń, że tak huczy? O, dobra ta broń moja, nowa. No spoko. E, tu jest kilku. Nastu. Może nie będę wysiadać. O, jak grzeje. Co tu robią w ogóle? Granat. Może dwa. Jest i brutal. O, jak padnie szybko od tego. Jeszcze mu się dupa pali. Szybka ta broń, muszę przyznać. Za co policja? No nacisnąłem spację, czego chcesz, gro. Giń. Ups. Sorry, ziomuś.
How you holding up,
A gdzie ten Zimos?
Let me go home and change, brother. What I got on ain't exactly comfortable.
Nice of you to show up, Oleg.
O, tu jest! Właściwie szukałem tak kogoś i... Bo ktoś mi się pokazał na mapie i nagle spojrzałem obok.
Don't worry. Plenty of people left to kill. Let's head inside and find Angel.
Dobra, policji nie bije na razie. Jaki burdelik mały.
You're not one of Loren's brutes.
And you are not one of Killbane's luchadors.
No, but they are.
Ochraniaj Angela. Okej. Um, kolejny brutal.
Leave this imposter.
Co? Dlaczego życia nie ma pokazanego? O, będą się bić. Dobra, to może ich zostawię sobie. A ja zajmę się mniejszymi chłystkami.
You are no child of mine. Just an abomination.
Still got it.
Ja to mam kosę jutrzenki. To może cała ta organizacja to jutrzenka, a ci to po prostu zbiry tak jakby jutrzenki, no nie? Nie wiem, na razie się nie wypowiadam. Na razie tylko strzelam. O, tu jest. O, dobra. Masz łap, niespodziankę.
I'll take care of this.
I w łeb. Całą serią. Dobra, jeszcze trzymasz? Zaraz nie będziesz. Ja mam tam lecieć? Nie. No dobra. Jeszcze ma życie, jak nie dobiegnę do niego na czas, to od-, odradza się. Żeby mi nie zabili tego frejera. O, ktoś zginie zaraz. Dobra, ty spadaj. Ja tutaj muszę podnieść kogoś. Kto tu jest? Ten frajer padł. No, spadł na dół. No, niezła strzelanina, powiem.
Little busy.
Mogę działko podnieść. No, to teraz będzie jazda. Fajnie, że nikt nie został.
That one was for you, Johnny.
O, dwóch. E, witam kolegów. Będą mi tu palić ziomali, no nie. Nie, gościu. Wziąłeś? Okej. No, tu ten.
That's what I'm talking
Kto cię kocha, kotku? Zabicie pewnie dziesięciu brutali to było.
Well, ladies and gentlemen, Philippe is dead, and we are at a crossroads. And the question is, who will lead the Syndicate to a new era?
Viola and Kiki were Mister Loren's right hands.
I had someone else in mind.
Excuse me?
The Syndicate has to answer for what they did. And this time, we're taking the fight to them. Since we don't know Steelport, I brought in some people who do. This is Kinzie, Zimos, and Angel.
The barbarians are at the gate! We need a general, not an ambassador!
Calm down, Eddie.
What did you call me?
What would you like us to do, Killbane?
Something. Anything! Before I wonder why I keep you bookends around.
Talk to one of these guys. They'll have things for you to do. It's our time now. Let's get this shit started.
A więc wojna. Powrót do Steelport. Ukończono. Taka misja właściwie zaczęła się znikąd, ale ukończona. Mamy trzech nowych sprzymierzeńców. Zapomniałem, jak się ta babka nazywała. A, Kinsey czy jakoś tak. Zimosa i Angela. To spoko. Chata Angela odblokowana. To ile tych chat będę miał? No i znowu chata. Uuu, dobra, nie. Penetrator. To jest um, ciężki temat na tą grę. Ale broń, która jednorazowo pozwala zabić przeciwnika. Znaczy jednym strzałem pozwala zabić przeciwnika. Jak ona wygląda? W kształcie jest wielkiego fioletowego dildosa i tyle na ten temat. <clears throat> Hmm, właśnie. <laughs> Sucho w gardle mam. No, czemu nawiązujesz do tematu o dildo, a później, że sucho w gardle? Ha. No dobra, nie, nie. Serio, muszę napić się, bo nagrywam już trzeci odcinek Saints Row.
Nowa misja. O, tutaj mamy kilka nowych misji właściwie. To jeszcze może jedną wykonam w tym odcinku. Dla kogo? Dla kogo? Dla kogo? Dla kogo by tu zrobić? Dla Zimosa, dla Shaundi, dla Angela czy Kinzie. Niech będzie może pierwsza z brzegu, czyli Zimos. Niech już będzie odcinek o Zimosie głównie.
Hello?
Zimos, I was...
Think this can wait. I'm in the middle of something.
You want me to swing by instead?
Yeah, sure. And seriously, no hurry.
Is see ya, Z.
Mm, bye. Now, where was I? Oh, yeah.
Wow. Wkurzający nieco jego głos. Ciekawe, co się stało. Za dużo brał i... Hmm, nieważne. Jemu tak zostało. Półtora kilometra. Oj, znowu ta statua idiotyczności. O co z tym chodzi? A to co jest? A, statek. Dobra, przełączam tryb i... Sru. Nieciekawie mi się tym kieruje niestety, bo jest odwrócona oś Y, więc naciskam S, to leci w górę. A może jest dobrze? Nie, przepraszam, jest dobrze, to ja coś pokićkałem. Ale źle się steruje mi. Dobra, zaparkowałem ładnie. Dlaczego mam trzy gwiazdki? Z jakiej to okazji? Nie, panie policjancie. Dobra, udajmy, że tego nie było i spadam stąd.
Hey, Zimos.
Shh, don't wake the bitches.
You don't waste time.
Well, if you were chewing on a ball gag with a horse tail up your ass for a few years, I think you'd want to unwind too.
Fair enough.
I'm guessing you ain't come here for the pussy.
If the Saints are gonna stay in Steelport, we need the Morning Star out of here. I already worked downtown, but these motherfuckers are everywhere.
Oh, I'm here to help, baby. I know every track the Morning Star are working. We can build up our stable and hurt the DeWinter sisters at the same time.
Sounds good.
I got my people out watching the corners, letting me know where the bitches are.
You got someplace I can stash them?
Sure do. You just bring 'em on by after you grab 'em.
Dobra, przechwyt, czyli jakby zbieranie dziwek, to coś, co było w Saints Row dwa. Eee, no właśnie.
Think they learn.
W określonym czasie mam zebrać kilka dziwek i zawieźć je na miejsce. Dobra, chodźcie tu.
I am so ready for a change.
Tu, tu, to... Nie, myślałem, że to... Fuck. Zabili dziwki, tak? To chujowo. O, przeklnąłem pierwszy raz, tak?
E, chyba przyjechałem. Nie mogę strzelać? O właśnie, o to chodziło. Dobra, mam dwie dziwki. <laughs> I Don't wake the bitches. Tam był taki fajny tekst. To było spoko. Więc jeszcze chyba dwa miejsca będę musiał odwiedzić w sumie. Jeżeli niczego nie spierdzielę i nie zabiję ich po drodze, nie przyjadę, policja ich nie rozwali, czy gang, to będzie spoko. O, w ogóle jak bokiem przez chwilę jechałem. Gdzie? No jak ci jeżdżą ludzie, nie podoba mi się to. A, bo mam policję na karku. Okej. To może nie grać ze sobą zbieranie dziwek z ulicy oraz policja na karku, ale nieważne. To Saints Row. Ej, jak to? Jak to? Zabrana, no. Nawet nie będę wysiadać z samochodu, jestem tak zajebisty.
I was on it, Zeke.
Dobra. Chodźcie, tu nie, ty, frajerze, no i mnie zgarnął. Mam jeszcze trzy minuty, nie zdążę, no. Będę gnił. Trzepnąłem go w jaja i od razu gwiazdka. Dzięki, gro. Jutrzenka oczywiście. W sumie to chyba ich dziwki, no nie? Tylko Zimos chce je przygarnąć do siebie. Coś mówił, że kilka lat miał to właśnie... Ehem. Nieważne. Zacznę temat i nie kończę. To mnie charakteryzuje na razie. Gdzie? Dwa koła. Jakim cudem? siedem metrów. Jakiś fajny tunelik akurat. Prosto do chałupy Zimosa. Zimosa. I co? To na tyle. Przechwyt ukończono. Więc to pewnie będzie taka standardowa, później dostępna za pośrednictwem wejścia na mapie w ten punkcik. No dobra, siedemdziesiąt jeden na godzinę będzie dochodu z miasta. Więc to mi odpowiada. Zbiorę sobie hajs, bo mam tutaj piętnaście tysięcy. No i okej. Chyba to by było na tyle, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do kolejnego odcinka wkrótce. Na razie.